No.
Witam Państwa serdecznie w nowym filmie na kanale. Dzisiaj omówimy sobie wersję demonstracyjną organów świętolipskich. Organy świętolipskie jest to instrument bardzo godny podziwu, ponieważ jest on zbudowany bardzo charakterystycznie. Żaden inny instrument nie ma tak charakterystycznej budowy. Taka ciekawostka, zanim przejdziemy do, tutaj do sedna, że organy ma, ma, mają jeden z najpiękniejszych prospektów w Europie. Dlatego tutaj te organy mają sporo osiągnięć. Oficjalnie organy są już ukończone, zbudowane, ale ja mam wersję demonstracyjną, ale będę zakupywał wersję pełną.
Aha.
Na początku tutaj pokażę Państwu, jakie głosy działają w wersji demonstracyjnej.
Trzeba wejść na radio i potem skoczyć.
Pierwszym głosem, zaczniemy sobie od pedału, od najniżej od pedału, to jest subbas szesnastostopowy.
Pyk. Napis. I potem, i potem, i potem trzeba skoczyć na ten napis i jestem.
Kolejnym jest to salicet
Jestem. Można zrobić takiego tajnego pokoju.
szesnastostopowy i selo ośmiostopowe.
To jest takie tajne przejście, to jest takie
Teraz tutaj tutti pedału.
tajne przejście. Nie, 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 nie. O nie, jestem haker. Haker. Jestem haker.
Kolejnym tutaj na nasz zestaw jest manuał pierwszy.
Jestem haker. Tego widzieć.
Jest to pryncypał szesnastostopowy, pryncypał ośmiostopowy, przepraszam.
Hakera. Bye bye.
Tak brzmi z tremolo.
Pyk.
Swoją drogą, jeżeli mowa o tremolo, to organy posiadają jedne z najpiękniejszych tremolo w ogóle na świecie.
Pyk.
Zaraz Wam tutaj zaprezentuję rurflet i z tremolatem.
Jestem
Tutaj przypomnę tylko, że te, to tremolo jest tak charakterystyczne, że zupełnie zmienia brzmienie głosu. Kolejny to jest flet czterostopowy i z tremolo,
No, trollować graczy z łobuzem. Trollować.
piccolo dwustopowe
Siema.
i z tremolatem.
Tylko, e, tylko trzeba wchodzić na radio, potem jest
Teraz wszystkie głosy labialne bez tremolo.
w tajnym pokoju. Trzeba wchodzić na radio.
Inni gracze jeszcze nie wiedzą, że to jest tutaj.
I z tremulantem.
Widzę, gdzie jest.
Jest to tutaj bardzo charakterystyczny instrument. Kolejnym grupą głosów są to głosy językowe. Nie mamy tutaj w demo, nie mamy głosów alikwotowych, czyli głosów jak kwinty, tercje, mikstury i tak dalej.
Tylko mogę sobie trollować graczy. Sobie te trollować gracza.
Nie mamy niestety takich głosów, ale tak tutaj brzmi salicet.
Wolny. Wejść, wejść.
Bez tremolo.
Siema.
I z tremolantem.
Chcę sobie wejść na radio. Sobie wejść na radio. I ty pyk.
I Krummhorn, najbardziej charakterystyczny głos.
Tak, ja kilka takich skoków. Skok na radio.
I z tremolo.
Skok na radio.
To już w ogóle ten głos jest najpiękniejszy według mnie.
Radio, na radio. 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 Ja klikam na radio.
Teraz zaprezentuję Państwu pierwszy manuał. Bez e, tutaj
Op.
żadnych e, tam pierdół, po prostu pierwszy manuał z pedałem.
Idź na radio. Pyk. Kuku. Coś tak. Jest skok.
I to łączymy tremolant.
Ej, chłopie. Co tu? Co tu jest?
Kolejnym manuałem jest manuał drugi. Mamy tutaj trzy głosy, wiola di gamba.
Nie wiem, co tu jest.
Otworzę się w ekspresji.
Nie wiem, jak tu wejść. Kupiłem sobie jakiś kod.
Flet a małby, ośmiostopowy. Oraz Aeoline, najcichszy głos. I teraz drugi manuał z tremolo.
Koła.
Dobra,
I drugi manuał z pedałem.
Hop, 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 hop.
Również tutaj posiada drugi manuał, do pierwszego posiada supery i suby.
Już wiem, co mam zrobić. Już wiem, co mam robić.
I z tremolantem.
Mam nadzieję.
Teraz zaprezentuję Państwu pełne organy bez tremolantów i bez subów i superów.
Pyk. Lecimy. Na górę. Buzią.
Teraz z subami i superami.
Lecimy. Tam jest buzią. Tam gdzie jest anioł.
I teraz suby, supery plus tremolo dla wszystkich manuałów, bo zapomniałem powiedzieć, że jeszcze pedał posiada tremolo.
Nie. Mogłem dać skok.
Dziwne, dlaczego też pedał posiada tremolo. Nie wiem dlaczego, nie wiem, czym to jest spowodowane. Yy, nie, nie wiem, jaki to jest zamysł. Yy, ale zagrajmy, zobaczymy, jak to brzmi.
Mogłem dać skok.
Teraz omówimy sobie wszystkie zakładki, jakie tutaj mamy na y, górze. Console jest to zakładka tutaj z wszelkimi różnymi akcesoriami, registrami, z wszystkim. Jeszcze dodam, że mamy tutaj na dole takie efekty różne. Nachtigall to jest efekt ptaszka. Werkenguin to jest, są figurki, mary, takie maryjne ruszające się. Glocken to są dzwoneczki.
To jest aniołek.
I Zimbelstern,
Nie.
gwiazda taka z dzwoneczkami obracająca się, i fanfaren to też są takie anioły z fanfarami.
Tylko ojciec aniołek.
Zaraz wam je tutaj za zaprezentuję. Left jump to jest to, co mamy po lewej stronie. Right jump to jest to, co mamy po prawej stronie. Simple jump to jest wszystko, tylko w takiej formie cyfrowej, można powiedzieć. Crescendo to tutaj yy, za moment powiem, o co tutaj chodzi.
Wiem, co to jest. Czyli wiem, o co w tym chodzi.
Settings to ogólne ustawienie organów, czyli głośność i tak dalej.
Wiem, o co w tym chodzi. Wiem już.
I Facet, no to tutaj to jest tak naprawdę najlepsze okno. Mamy tutaj właśnie te efekty. Nachtigall, czyli efekt ptaszka. Crescendo i to są ruszające się figurki na samej górze organów. Glocken to są dzwoneczki po środku organów.
Lecimy.
Zimbelstern też są wysoko, ale widać je gołym okiem. I fanfaren to są te aniołki po środku ruszające się na lewo i prawo. I to tutaj mamy wszystko. To, to wszystkie te. Crescendo jest to tak naprawdę najbardziej zaawansowana zakładka. Może nie tyle zaawansowana, co po prostu wymaga troszeczkę nauki. Mamy tutaj crescendo i o co chodzi? Kiedy yy, organy posiadają pedał crescenda, nie? Jak możecie zauważyć, ruszam crescendem teraz. I tutaj na samej górze i na samym dole mamy taki żółty pasek króciutki. Kiedy będę naciskał crescendo, on się przesuwa w prawo lub w lewo. Kiedy zwiększam crescendo, przesuwa się w prawo, kiedy zmniejszam w lewo. To są pozycje dla crescenda, czyli jeżeli żółta kreska przekroczy pierwszy, yy, pierwszą tutaj, pierwszy etap crescenda, to się załącza jakiś głos. I zróbmy przykład.
Jeszcze wszystko.
Ja sobie tutaj zmienię, żeby tutaj się nam włączał Krummhorn.
Jeszcze
Zobaczcie. Teraz jak zagram, włączę crescendo,
tak się
Nie gra Krummhorn? A teraz gra.
No.
I tak możemy te głosy dodawać po kolei. Tutaj jest zrobione dla, wszys- dla wszystkich głosów, ale ja wszystkich głosów nie mam. A Glockenspiel tutaj nie wlicza nam się do e, crescenda. Tutaj Glockenspiel nam się nie wlicza do crescenda, to jest jako głos, taki dodatek, można powiedzieć. Nie tyle głos, co po prostu dodatek do organów. No tak, owo Glockenspiel to są po prostu dzwonki talerzowe e, tutaj w organach. E, więc tak to tutaj wygląda.
Lecimy szybko.
Tutaj na sam koniec zagram Państwu Te Deum, preludium do Te Deum, dokładnie to się nazywa w moim wykonaniu.
Pyk. Mamy. O. Jada, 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 jada. Pyk. Jada, jada. Jazda. Jest. Jakiś kot się zmienił, kot się zmienił, kot się zmienił, kot się zmienił. Pyk. Biegnij kawką. Nie, kot się nie zmieni, kot się nie zmieni, kot się nie zmieni.
Dziękuję Państwu za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że tutaj w miarę prosty sposób wytłumaczyłem, jak y, tutaj działają organy świętolipskie. Taka ciekawostka, że głosów fali kwotowych, czyli kwinta, tercja, tutaj jest mało, ale one są dosyć głośne, donośne. Tutaj mamy, tak, kwinta D N A mamy, ośmiostopowa, tercja, progressive mamy, mikstura trzy czterorzędowa, korny czterorzędowy, mikstura trzy czterorzędowa, korny czterorzędowy, raz, kwinta, dwie i dwie trzecie. Mamy troszkę tego oraz nazard dziesięć i dwie trzecie w pedale. Dziękuję Państwu za obejrzenie i zapraszam do kolejnych materiałów. Niedługo powinien się pojawić film z pełnych, pełnego omówienia organów świętolipskich. Jeżeli macie jakieś tutaj rzeczy, których nie powiedziałem, albo jest coś, co jeszcze, że tak powiem, mógłbym wiedzieć, to dajcie znać po prostu w komentarzach, a ja już y, żegnam się z Wami i trzymajcie się, do zobaczenia.